Cześć, witajcie z tej strony Karix Games. Dzisiaj tak, zrobiłem to. Kupiłem karnet zadymiarski dla was z tych gemów, co kupiliśmy niestety pakiet za pięćdziesiąt dwa złote. I dzisiaj sobie zrobimy opening i odblokujemy Ruffsa. Mamy trzydzieści dwie skrzynki. No to najpierw skin do Daryla. Jest, on jest kozacki. Megabox pięć. Monety, Big Box, nic. Monety, pakiet odznak. O, fajne nawet. I punkty mocy. To wiecie sobie co? Ja bym chciał sobie wymaksować Leona i Edgara. Leon, Big Box. A może wiecie, jaką taktykę zrobimy? Że najpierw sobie Ruffsa odblokujemy, żeby zbierać do niego też punkty mocy. I mamy pułkownik Ruffs, pięć na pięć chromatyczny. Dobra. Coiny, Megabox, pięć. Coiny, Big Box, nic. No to to już władujmy w Leona. Big Box. Coiny. Odznaka do Ruffsa. Big Box. O! Jest! Gwiezdna moc do El Primo, El Fuego. Odznaka, Megabox, pięć. Big Box. Nic. Odznaka. Punkty mocy. A wiecie, Leo, do Leona nie dajmy, bo nam zamieni na coiny. Dajmy sobie to do Ruffsa. Dobra. Coiny. Odznaka. Big Box. O! Do kruka! Padlinożerny kruk. Będzie to nagrywać. Mm, duża skrzynka. Znowu? Gliniane gołębie. Co? Jakiego dzisiaj mamy farta do gadżetów i star powerów. Odznaka i jeszcze parę tutaj nagród. Nie, do Pamki nie chcę mocy. Wiecie sobie, do kogo to damy? Nie do Nani. Dajmy sobie to do Edgara.
Mały box. dziesięć gemów i big mega box. pięć. No, ale trzy rzeczy spoko. No. I jeszcze będzie na pewno opening. O, i to jest ta misja, co miał chce Leona. Ta misja właśnie. Na Ruffsa. I właśnie będzie odcinek, jak robimy tylko tą misję. piętnaście razy musimy wygrać Ruffsem. I na pewno jeszcze zrobię opening do tych siedemdziesięciu i wtedy będziemy mieli już Ronina Ruffsa. Więc będzie spoko. No i to było na tyle z dzisiejszego odcinka. Nara i cześć.